Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Kochani, dzisiaj możecie i powinniście, bo ja dzisiaj prowadzę, e, oglądać to, te, ten filmik o uczynku miłosierdziu, o uczynku miłosierdziu, e, który e, będzie dzisiaj o czwartym względem ciała podróżnych w dom przyjąć. Ja tutaj mam takie notatki, więc będę trochę patrzył na dół, więc nie, nie irytujcie się. Zanim jednak zacznę, bo dzisiaj będę na YouTube i będę, nie będę prowadził modlitwy, więc jest okazja Wam mówić coś, co jako dziecko zawsze chciałam mówić, a dzisiaj mogę mówić, że zanim będziemy oglądać to wideo, to nie zapomnijcie subskrybować nasz kanał, abyście nie, no, subskrybować najpierw, wtedy na ten dzwonik nacisnąć i um, wybrać wszystko, żebyście już nigdy nie, nie, um, nie, nie spóźnili się na spotkanie, żeby zawsze wiedzieliście, jeśli na um, nasz kanał wyjdzie nowy, nowe nagranie. No, jest okazja i no, opłaca się, bo są tutaj fajne filmiki, fajne spotkania. Um, I wtedy wpiszcie jakiś komentarz, żebyśmy wiedzieli, co możemy na przykład następnym razem zrobić lepiej i wysłajcie no, filmiki do waszych kontaktów, aby oni też mogli doznać Pana Jezusa, o który, no, i wtedy jak to zrobicie, to też czynicie uczynek, o którym będziemy dzisiaj mówić, bo jest troszkę ciężki go w dzisiejszych czasach czynić go w trakcie pandemii, żeby przyjąć podróżnych w dom, do domu. No a więc Pismo Święte, nie wiem, czy macie przy sobie, no ale no to nic. Pismo Święte to daje nam wiele przykładów pochwały udzielenia schronienia ludziom potrzebującym. No i choćby na przykład przypowieść o miłosiernym Samarytanie, Samary, Samarytaninie, który spotkał człowieka napadnięto, napadniętego przez zbójców i pobitego i zapewnił mu pobyt w gospodzie. To jest no, Łukasza, wers dziesięć, linijka trzydzieści do trzydzieści siedem. Um, Właśnie. Dzisiaj ja muszę popatrzeć, o czym mam, co mam mówić, żebyś, żebym nie mówił za dużo, bo nie chcę wam zabrać tyle czasu. Um, no, bo jednak jestem taką, taki, taki człowiek, który lubi mówić, ale no nie wiem, może wy nie jesteście e, tacy, którzy lubią słuchać. Um, więc e, mam coś mówić teologiczne, to zrobiłem. E, biblijne, właśnie, to mówiłem też. W Biblii też dużo mamy przykładów e, i e, fundament e, i skąd się ten e, uczynek wziął. E, ten uczynek, jak każdy inny, wiemy, że e, takie rzeczy, które są w naszym kościołu, takie podstawowe, taki fundament, to e, nie mogą, nie, nie decyduje jakiś człowiek. Często to jest Watykan, więc to jest ustalone przez niego, ale nie tylko przez Watykan, tylko też pomocą Pana Jezusa i Jego, i Jego Słowem w Pismem Świętym, bo właśnie Pismo Święte nam dużo daje przykładów do tego. Te uczynki miłosierdzia względem ciała, jak i względem duszy nie są e, uczynkami e, jakby dla nas, ale dla innych. Jak my możemy uczynki miłosierdzia czynić wobec innych. E, więc te uczynki miłosierdzia e, pomagają nam, e, jak możemy e, doczynić ten uczynek, ale bardziej ludź, ludziom, którym właśnie udzielamy ten uczynek. No to więc, to to ja wtedy to też już mówiłem. I jaka była sytuacja w moim życiu, że praktykowałam dany uczynek. Nie będę jakąś długą, dużą historię opowiadać, bo nie ma coś super fantastycznego, że tak właśnie kogoś wziąłem do domu, bo no, jestem jeszcze niepełnoletni, nie mam mieszkania, ale no, goście, goście, gość, goszczę akurat mojego brata w moim pokoju, a to jest już dużo. Um, I um, właśnie, może wy teraz pyta- pytanie do was, e, jaka była sytuacja w waszym życiu, że praktykowaliście dany uczynek. Właśnie, jeśli nie wiecie, co możecie wpisać, do, jaki komentarz, to um, możecie też właśnie napisać tą odpowiedź. Jeśli nie, możecie też tylko w myślach. Um, No, jeśli na teraz na przykład nie nadejdzie od razu e, coś wam do głowy, jakiś pomysł, e, warto to uczynić, ale pamiętajmy o tych e, takich małych rzeczach, które robiliśmy. Bo następne pytanie jest, jak można ten uczynek dzisiaj praktykować nawet w pandemii? Wtedy też przychodzi moja odpowiedź na drugie pytanie. Nie wiem, czy do, do, dążycie, ale no, jak nie, oglądajcie drugi raz, nie zaszkodzi. Um, właśnie w pandemii. Um, pomyślmy, my jesteśmy grupą modlitewną. Um, jak pomyślimy troszkę więcej niż tylko po ludzku, to wiemy, że jesteśmy orłami. I nasz dom jest na przykład e, też e, House Concordia. Um, I nasz dom ogółem jest też kościół, więc może, możemy też w trakcie pandemii kogoś zaprosić do kościoła, na adorację, na spotkania online, jeśli nawet jest na kwarantannie, na przykład twój przyjaciel, przyjaciółka, um, to właśnie te najmniejsze rzeczy w naszym życiu już e, wystarczają, żeby e, czynić taki uczynek. Um, no, dlatego to też moja odpowiedź, bo e, też się zastanowiłam długo, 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 co robiłam, jaki e, ten uczynek, ale właśnie gościłam mój, e, mojego brata i też na Instagramie um, flyer orłów e, właśnie wysłałam, żeby też moi koledzy wiedzieli, e, co mój dom i ich też tych podróżujących na drogę do Pana Boga przyjmuję do mojego domu, bo mój dom jest właśnie Pana Boga jako chrześcijań i um, zapraszam ich e, też na Instagramie, więc na nasze następne spotkanie, które, które odbędzie się, e, uch, jestem stresowana, które odbędzie się e, w piątek i kończy się w niedzielę. Zapraszamy. E, właśnie możecie teraz właśnie może zrobić taką pauzę i wysłać waszym przyjacielom, e, przyjaciółkom albo na Instagramie, na waszą story, czy nie wiem, po prostu komuś opowiedzieć też to, że mamy właśnie spotkanie i że zapraszacie. I już uczyniliście ten uczynek, bo warto nie tylko słuchać, co to jest za uczynek, jaki jest fundament, tylko też czynić. Więc zachęcam do tego, czyńcie, no, żeby też nasza grupa modlitewna zawsze rosła, rosła, rosła i no, żebyśmy mieli też um, więcej impulsu, bo um, Jeśli wiemy, że im więcej ludzi oglądają na przykład nasze spotkania online, to tym więcej, na przykład jak ja teraz nagrywam to e, nagranie z miłością, nie? I to właśnie się opłaca. Um, jak, aha, no to, to chyba wszystko. Um, myślałam, że coś chciałam za- powiedzieć, ale widocznie zapomniałam. Um, nie zapomnijcie wpisać komentarz. I to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Um, kontroluję jeszcze, bo ogółem miałam więcej na planie, ale jeśli nie mam tyle mówić, to lepiej też nie będę tyle mówił, bo tak już długo, dużo mówiłam.